Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 19, a to właśnie jesteśmy na sklepie. A co to oznacza? To oznacza tylko jedno, że będziemy coś kupować. A kupujemy, jak już widzicie na miniaturce, Massey Fergusona. I tak, to wszystko zostaje. Obręcze też. Micheliny. Micheliny. Mocne, chyba z obciążnikami wezmę. Wzór normalny wezmę na maksa i to by było na tyle. 213 tysięcy. Okidołki. I do tego nie kupujemy, tylko wypożyczamy. Tu by miał o 20 koni za dużo, za mało. Więc nie zrobię tego, tych skip. Tylko wezmę mniejsze. Zobaczę jak tam. Jak to się sprawdzi. Wypożycz i wypożycz. O. Pięknie. Chodzimy do naszego Masejka. O, ja już wiem, co się zrobić. O, tu. O. No już jest lepiej. Podczepiamy. I następny. O, i tak. A tu ja coś się... Rozpocznij napełnianie? Nie, ale złóż pług. To się składa, a to też składa się. No dobra, i jedziemy oczywiście na te pole, co w poprzednim odcinku kopaliśmy. O, na którymś odcinku tam mówiłem, jaki ciągnik tu by wziąć, że Massey Ferguson i pamiętam imię, aby Oliwier powiedział, że jest taki Massey do 280 koni. No i się kupiło go. I O tej się zacznie. Od tej się zacznie, ale... Dobra. Rozłóż i to też rozłóż, tylko trzeba go obrócić. Znaczy nie, tak trzeba odorać najpierw. Ty, nie wiem jak się ora, więc możecie napisać w komentarzu. Ty, a ile on ma teraz tego? 2, 8 i 1, 4 to 3, 8, 4, 2. 4, 2. Gdzie był ten GPS, bo to... Tu szerokość robacza 2, na pewno. O Jezus. To jest minus to 4,2. Ty, no ja nie wiem, no to jest troszkę takie nowe, ale... 1,2 i to jest odsunięcie, to jest... Aha, to jest na ten pług. Dobra. Ustawiony, dobra. Bo to trzeba troszkę ustawić, tak? O, tak, dobra. I... Uuu. To trzeba przesunąć. No, to nowe, to wie, to takie... Trzeba się nauczyć. Ty, dobrze, że ja tamtego nie zaciągnąłem. No to wiecie. On nie może tutaj jechać. A co by było tam? A to jest... No, znaczy trochę górka jest, ale to jakby prawie równo. O, no jeszcze mogę powiedzieć, że wczoraj był taki live, ale on się nie udał, więc będzie powtórzony. Na pewno będzie jakaś wiadomość na społeczności, więc proszę czekać.
I będzie dobrze. Ty, tutaj, te pole jest nierówne. Ty, mogłem to wyrównać, jak od razu jadę, tak. Tam jest szczerze, ja tu... Ta, bo te farmlandy, nie farmlandy, tylko te pola źle to porobi. Ojo. Trzeba już dwie ski wyciągnąć. Źle porobiłem, ale już na V2, V2 jest wszystko gicior. Już wiem, o co chodzi w tym. Tak, bajak się buje. Poleciał sobie. Ty, to jak będziemy tak jeździć. Dobrze jest, dobrze. To na pewno z tym pługiem Amazona on ma... Ty, tu mam raz, 2, 3, 4, 5 i tu 3, czyli 8 skip. Czyli Amazon... A mam pług Amazon tego. Raz, 2, 3, 4, 5, a 6. 3 metry on bierze. Czekajcie, bo ja muszę się nauczyć. Coś takiego. Dobra, nieważne. A można obracać razem, czy nie? Nie można obracać. Trzeba ustawić trochę inaczej. Zaraz zobaczymy jak to. Bo tu jest to odsunięcie. A jakby wywalić te odsunięcie? Aha. Bardzo śmieszne. A tu trzeba coś pisać, czy 0? 0. 0. O. 4,2. Jakbym tak wziął. O. No dobra, chyba jest dobrze. Tak, tempomat i opuszczamy. O, i teraz jest git. Ty, ile tu orania będzie. No naprawdę.
No, podoba mi się bardzo. No, fajny, fajny, fajny. Niczym zestaw. O, ho, ho. Tylko te halogeny takie... O, tak jest lepiej, ale tak to jest takie... Czekaj, czy tak jest? Tak. I tak. Aha, tam w środku jeszcze jest. Dobre. Może jakiś nocny trzeba wymyślić. Ten odcinek. Co to jest? O, to jest ten jak w tym. W John Deere. A tu też. Oj. To jest tak. I tak to jest te drzwi. A to pewnie jest to, o. A weźmy sobie, otwórzmy. Ty, a drzwi to zamknij. Ja nie A to jest to. A drzwi to jest... O. Dobrze. O, tak zróbmy. Super jest, naprawdę. O. Chociaż... Ja wolę. Pek. O. O, ty dziura. O, tak. I teraz o. Może troszeczkę nie tak, ale... Zaraz zobaczymy. Ewidentnie nie tak, czekaj. 4. On tak za bardzo nie łapie. No dobra, jak... O Jezus. O i... Tutaj bardzo duży poprzeczniak, ale to właśnie to. A tam nie trzeba orać. Ale się... No. Tam nie było ziemniaków, tak, tak. Aha. Ja oram, a tu nic nie zostało wykonane. Ani, kurde, gnojówka, ani niczego. Obornik. Yeah. To super, żem zrobił, naprawdę.
Nie pomyślałem. Gdzie to jest? Sprawdzałem, ile minutek jest na tym. 13 minutek. I przez te 13 to ja bardzo mało zrobiłem. Bo on jedzie pomału. Chciałem sprawdzić, czy tutaj... O! Jakie dźwięki. Chciałem sprawdzić, czy jest tego. Czy ja mam... A nie, on sam sobie świeci. On ma takie super. A czy ja mówiłem coś tu? A ty to takie... Tutaj tam już nie mam niczego, to aby ziemniaki sprzedałem z tego. Ja powiem, mam soi tyle, rzepaku tyle, pszenicy tyle, na koncie tyle. Co ja mam z tym zrobić? Kupujemy jakieś pola. Może tu? Może nie, a może mam pomysł, ale... Ja no coś wymyśliłem, ale... Ty, to trzeba było tak opuścić, tak? O! Przy tego się... Czy to jest... No, zakrywa. No, jakoś to idzie, tak? Takie inne trochę oranie niż zawsze. Dobra.
Dobra, nie zablokowany, tylko o, ja bym chciał was pożegnać, więc jeżeli wam się zestaw podobał, to zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Więc do następnego. Cześć!